Przecież wiecie, że pizzę robiliśmy tysiące razy. Sos, ciasto, wszystko. Rukola, parma. Szynka parmeńska, parmezan, rukola. To było robione nie raz. Raz chyba było filmowane. Dlaczego robię znowu? Ponieważ mam szynkę parmeńską, jak również rukolę, ale rukolę nie kupną, tylko z działki. Tego jeszcze nie było, prawda wychodzi na jaw. Prawda działkowca, prawda człowieka sukcesu, także patrzcie na to, własne plony, własna rukola, jak we Włoszech, jak w Polsce. Cudowna zabawa, to jest sos. Sosik, co mogę powiedzieć? Trochę soku oliwy z anchois, zwykła oliwa, oregano, zioła prowansalskie, sól, pieprz, cukier i passata pomidorowa. Nie dodawałem koncentratu, bo mam super wielki koncentrat, tym razem bez koncentratu. Ona bardzo wolnym ogniu się redukuje, chodzi na, patrzcie, na dwójce. Nie może też chlapać, lepiej było może pod przykryciem. Tutaj mamy ciasto, normalnie wiecie jak się robi. Ja zawsze daję do lodówki 2 dni, czasami dłużej. Staram się szybciej wykończyć, teraz to odpoczywa, stygnie, będziemy później lepić. Życie na działce jest jakie jest. Tu idzie Alicja. Patrzcie na to, to jest właśnie rukola wyhodowana na działce. Sporo tego jest, będę wyrywał listki, no i będzie do pizzy. Może być też do fajnych kanapek, grillowany kurczak, ciabatta, a tutaj malutki, kto? Baby spinach. Jak jeszcze bym go teraz już zerwał, to byłby baby spinach. Jak podrośnie, to będzie zwykły spinach, a rukola już ma tutaj charakterystyczne kształty listków, czyli takie jakby gilotynki poszczerbione. Patrzcie z góry, jak to wygląda. Cudowny wygląd.
Sałatę może
<clears throat> Zaraz zrywam. Tak to wygląda, cudowna, można powiedzieć, praca Alicji, która te wszystkie kwiaty tutaj sobie zasadziła, bo wcześniej to było tylko to oczko, jakaś dzicz, trzeba było to zorganizować, a to jest... Ale jak się nazywa ten pomarańczowy fajny kwiat? Gardena albo coś takiego. Nie wiem, a tutaj... Jak? Galia. A tu... Galia. Dalia. A tutaj już cudowna rukola. Pierwszy raz w życiu zrywam rukolę, pierwszy raz w życiu robię takie rzeczy. Inny smak pizzy, inna jakość towaru. Pozdrawiam moich fanów, ludzi sukcesu. Jeśli oglądacie Dzikiego, ostatnio dziękuję również mojemu wiernemu fanowi Maciej, który komentuje praktycznie każdy film. Dzięki tobie mam z kim gadać na internecie. Dzięki big time. Lecimy. Trochę słoneczko wyszło. Jest naprawdę lepiej, jak jest słoneczko.
Czy wy to widzicie? Jest już sos, mozzarella, ciasto. Tak jak zwykle robimy, tak jak zwykle robię. Może robicie inaczej, nie wiem. Ale patrzcie, co jeszcze mam. Szynka parmeńska prosto z Włoch. Mam kontakty, znam ludzi. Dobra, patrzcie, piekarnik nagrzany. Wrzucamy na razie tak, to wygląda bez niczego. Później kończymy rukolą i parmą i takim fajnym serkiem tanim. Za dychę, inaczej za 20. Rukola, może nic specjalnego, ale tym razem coś specjalnego, niezwykłego, bo własna, sadzona od dzidziusia wyrosła, jemy, inne uczucie, inna prawda. Pach! Gotowe, wyjęte, roztopione, cudowny sos. Sos tym razem mi wyszedł. A tutaj patrzcie, co jest. Bolognese sobie odpoczywa. Tak. Cudowne. Dobra, teraz jadę pierwsza rukola, na to parma, a potem ser. Jest i ona, działkowa, własna, piękna rukola. Pewnie będzie smakować zupełnie inaczej, mimo że prawdopodobnie tak samo, ale inaczej. Także patrzcie na to, rukola wyłożona, wchodzi parma. Parma weszła na bogato, inaczej. Po bandzie, po zewnętrznej, tylko jak dziki chili potrafi. Patrzcie na to. Jest i ona, rukola i na nią parma. Za chwilę wchodzi ser. Piękne, gotowe. Teraz ostatnie cięcie kołem zębatym i serwujemy. Wchodzi, patrzcie na to. Jaki wygląd, jaka klasa. Chodzi tutaj generalnie o rukolę z działki. Ona jest bohaterką. No to dajemy, no to lecimy, próbujemy. Mega dobre, mega cudowne, co za smak, jaka jakość dla moich fanów Dziki Chili Big Time.